Brat ma osiemdziesiąt procent składu z S B C albo ewolucji. To prawda, to jest śmieszne, a wydałem, myślę, że lekko półtorej tysiąca na tą grę. <laughs> S B C Mukiele, ewolucja, S B C, S B C, S B C, zadania, trafiony dziesięć razy osiem cztery plus, trafiony z pika z y, informem, tra, y, trafiony z paczki, S B C. Mam tylko trzy karty, które trafiłem w paczkach. Pozdro. Stop! Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l. Od teraz przy zakupach za minimum dwieście złotych dostaniecie od stu do dwustu tysięcy coinsów w gratisie. Mają bezpieczne metody dostawy, a także wszystkie metody płatności. A z kodem OSKAR dostaniecie to wszystko pięć procent taniej. Link jest w opisie. Lecimy, dziesięć trzy bilans, zaczynamy FUT Champions. Uwaga, uwaga, let's go. Szczerze, moje oczekiwania na dzisiaj czternaście winów. Jak będzie czternaście winów, to będzie super. Proszę o łatwego winka na start, bo to taki meczyk rozgrzewkowy, dobra. Ja już widzę tych S O, ja już wiem, że to będzie kurna ciężki mecz. Jak ja widzę ten meczyk? W tym meczu ja będę prowadził grę, gościu będzie wyprowadzał tylko kontry. I zobaczmy Aubameyang! O, no dobra, szczerze nie spodziewałem się, że tak szybko <laughs> się ten meczyk rozpocznie pod względem goli. Dobra, no na razie wyszły mi trzy podania i tak, i tak jest dobrze jak na tą grę. Dobra, kolejne podanie siadło, ale Konate... Konate, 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 kurde, Cobblestone. Dobra, zobaczmy. I Aubameyang... Oj, no Konate raczej tak średnio, żeby z nim wygrać, ale zobaczmy, Mainoo lobikiem i idealnie, pięknie, dwa do... A to, to Vini był! Ej, ja myślałem, że to Mainoo był. Dobra, dwa do zera. Pierwszy rage quit, szczerze, szybciej niż się spodziewałem. Skład rywala, zobaczmy, mecz od dwunastego wina. Y, Alisson czerwony, Gabriel tak, Palacios, ej, jakieś słabe składy dzisiaj są. Ale na pewno na razie całkiem nieźle gra. Zobaczymy jeszcze, jak teraz w obronie zagra. Dobra, nie panikuję. No nie będzie łatwy meczek. Już widać, że... Czy to był błąd? No był. I teraz Auba, patrzcie. I Aubameyang! Pięknie tak z paznokcia strzelił, super. I zobaczmy Odegaard, Konate nie ma. I wiedziałem. No dawaj, Kylian, ruszaj, kurna, ruszaj wroty swoje do przodu. Czy nie będę na ciebie czekał pół dnia, jak ty wystartujesz? Ja nie Perez. I zobaczmy, Aubameyang, Aubameyang i... Aj, dobra, tym razem wyczuł. I zobaczmy, Martin Ødegaard, super piłka na Konate, ale nie ma znowu. Dobra. Konate, kurna, w pomocy, co się dzieje, nie? I Auba, dobra piłka do Kyliana, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Konate, no tak. Oj, dobra piłka do Eusebiusza, oj, Eusebio, ładnie. Jest, nie ma, jak on tego nie trafił? Ej, ja się cofnąłem do tyłu, ale tak jeszcze mega nieumiejętnie. Dobra, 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 czy to była dobra piłka? Znaczy zastanawiam się, zastanawiam... O kurna, Mbappé, co ty? Ej, oni znerfili Mbappé, nie? I Aubameyang, kurde, dobra, też peszek mały. Oj, coś przycięło, przycięło delikatnie i dlatego będzie gol. Jeżeli to będzie gol, to dlatego, że przycięło. No, tak jak mówię, no przycięło strasznie. Tapin.
No powiem, niebezpiecznie było, to trzeba... O kurde, to Milinkowicz-Savić widzę, że... Gol! No tak, tak, tak. Nie zauważyłem, że on się zmienił na niego, a Milinkowicz-Savić akurat fajna karta do, do główek szczególnie. Także, kurde, no powiem wam, no gościu nie gra źle, gościu, <laughs> gościu gra Palaciosem na skrzydle, no nie no. Jeden gra Palaciosem na skrzydle, drugi łoi mnie Harry Maguire'em na ataku. Co to jest za FUT Champions? Nie, jeszcze jak Sane mi strzeli gola, to już będzie takie poniżenie, że to koniec. Nie, jakoś się zacząłem mega rozjeżdżać w obronie. Ja pierdzielę, czy ta gra chce, żebym jeszcze na zawał zszedł zaraz? Vini dribbling zero jeden, wjeżdżamy, wjeżdżamy i rozjeżdżamy. Nie, dobra, zmiany, zmiany, zmiany. Chłopie, włącz ten motorek w dupie, który masz. Super, dobra. Dobra, Kylian, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, nie no. Oj, ty, ja, ja miałem wrażenie, że gościu się tak zakręcił, że on nie wiedział, którym zawodnikiem jest, nie? Kurde, fatalnie. Wiecie, że ja się w ogóle nie przesuwałem? To Czech się tak do dupy ustawił. Po części na jego konto, konto myślę, że można dać. Ale Kylian Mbappé nie chce, żeby ten meczek tak się zakończył. Dobra, jedziemy, trzy do dwóch. Dobra, to co? Ostatnia akcja, nie? Laścik tak zwany. A, R jeden nie nacisnąłem! No, statystyki na remis moim zdaniem. Statystyki, statystyki na remis. Chociaż oczekiwanych bramek gościu miał więcej, także chyba, chyba zasłużenie przegrałem, nie? Chyba zasłużenie. Dużo, dużo w tym meczu zrobiła zmiana chyba Milinkowicza-Savicia, bo on go nie miał na początku. Dobra, zobaczmy. Składzik rywala w walce o dwunastego wina. No dobry zespół, dobry zespół. Dobrze, jeden zero dla rywala. I Kai Havertz, dobrze, nie ma. <laughs> Co tam się stało? Dobra, no, <laughs> o, ej, dobrze, mega dobrze, mega dobrze gościu tym Neymarem kręci. Dobra, bo trafił mi się jakiś kozak, a ja się nie skupiłem. Dobra, zacznijmy ten meczek już. No, gramy, gra, gra, gość, przeciwnik mój gra z handicapem. Dobrze, dobrze do Auby. Aubameyang, młody Obama, młody Obama, młody Obama, młody Ob... Eee? Gdzie poleciałeś tym, tym dzieciaczkiem Carlosem? I zobaczmy, Mukiele. Dobrze. I kili kili, nie ma. Dobra, dobra, to jest gol, to jest gol. Tak jest! Ściągnął pajęczynkę! Dobra. Kurde, dobrze gra tym Neymarem. Dobrze gra tym Neymarem. Kylian Mbappé, Kylian Mbappé w środek, chłopie, nie? Chłopie, w środek. Szczerze, ja czuję, że ja do tego meczu mogę wrócić. Patrzcie, jak gościa stłamsiłem w drugiej, znaczy w drugiej części pierwszej połowy. To jest tak zwany definitywny koniec rywala. I Aubameyang, dobra. To ja już jestem pewny, że ja tutaj wrócę, nie? trzy do dwóch, gol, gol do szatni na podłamanie rywala. Jeżeli tak, to pamiętaj, że to wszystko to jest gra aktorska. I Aubameyang! Młody Obama! trzy do trzech.
Aubameyang! cztery do trzech, tak jak mówiłem, pierwszy początek, w ogóle się nie skupiłem, no i nie zmieniłem formacji na początku i to wprowadza do tego, że przegrywałem dwa do zera. Mukiele, to musi być dobra piłka, stary, na... O, jak on to sięgnął, co jest? I młody Obama, koło. I Vini, i Vini Junior, odsunął się gościu, pięć do trzech. O, ja pierdykam, jaki dobry odbiór to był. Oj! A, w jajko! <laughs> Ale tak perfidnie dostał w jajo, nie? I to nawet mogę powiedzieć, w które. W prawe. I Mukiele, strzelasz to. Karny, dzięki bardzo. Szczerze, mega gościu skopał. Mega gościu to skopał, nie? Dobra, mocno w prawo. <laughs> No nie, powiem wam, że... O, <laughs> no nie. Dobra, dobrze, dobrze jest, że jest taki wynik, jaki jest, bo delikatnie byłbym wkurzony na tą animację. Dobra. No dawaj, przepchnij mnie. <laughs> Dawaj, przepchnij mnie. <laughs> Hej! Niemożliwe. Ohoho! Vieira się wkurzył, ale i tak podał dalej. I zobaczmy, Neymar! Nie ma, ale karny. Nie, nie ma. Aha. O, jakimś Polak, ale miał trudną nazwę. Zobaczmy. Alisson, Ka- Campbell, Schlotterbeck, okej. Jest to solidny skład, po prostu solidny skład. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię. Konopatka Osina. Serdeczne pozdrowienia. Jesteś Bogiem, nie? Jesteś Bogiem, uświadom to sobie. Zagranie FUT Champions. Czy będzie karta niebieska? Sprawdźmy to. Nie, ale stawiam, że będzie to Declan Rice. Kurde, Bright, ale osiem piątka zawsze. Dobra, dziewiętnasta. Eee, a więc tak, codzienne logowanie oczywiście robimy za, za chwilę, ale przeglądajmy S B C najpierw. Czy pojawił się Lacazette? Bo to podobno gdzieś on tam miał być i wyszła Abili. No gdzieś tam widziałem lika, że ma, że ma wyjść ikona urodzinowa, która grała w lidze francuskiej. No wyszła Abili, szczerze, nie jara mnie ta karta. Ja nie lubię niskich zawodników w środku. W ogóle nie lubię w tym roku niskich zawodników, także Abili trochę odpada. Czy warto? To musicie zapyka- zapytać P L K D, bo to on ją raczej gra. Nie no, ja nie robię. Ja na pewno nie robię, to jest na, na sto procent. Jakby wyszedł Thierry Henry, to bym zrobił. Nawet jakby był za cztery bańki. Ale takiej Abili raczej nie mam e, większego zamiaru. E, dobra, czy wyszedł jakiś tocik jeszcze ciekawy? Chociaż szczerze, wydaje mi się, że to ko- koniec kontentu na dzisiaj, ale obym się mylił. Nie no, chyba nie ma. I pięć razy siedem pięć plus za czwarte codzienne logowanie. Wow! Niesamowita paczka, ale jest w sumie Grzesiu Kobel. Dobrze, trzy paczki dziesięć razy osiem trzy plus u X D, zobaczmy. Może zobaczmy tutaj nowego toca. Ej, tocy lecą z tych paczek i jest nowy toc, tak jest, to jest nowy toc i on się nazywa Kadioglu. Dobra, druga paczka i tutaj niestety nie ma nic. Ej, kolejny toc, ej, coś lecą te tocy, Francja. Prawy pomoc, dobra, to nie wiem kto to.
Paris Saint-Germain kobiece. A, a, ja myślałem, że to jest podwójny po prostu. Dobra, a więc nowe tocy jakie wyszły, to widziałem, że wyszedł tak. Po pierwsze Sergio Busquets i Podolski. Jeżeli chodzi o Podolskiego, wygląda do, ej, naprawdę, o kurde, ej. Mega dobrze, pięć na pięć jeszcze, ej. Strzał finezyjny, mega playstyle, szczerze, mega playstyle jak na napastnika, super to wygląda. Mega, to, to prawda tempo mega nierówne, nie? Tempo mega nierówne, czyli on będzie wam wolno przyspieszał, ale jak się roz, rozpędzi, no to już nie ma zmiłuj, nie? Motorniczego trzeba tu dać, ze względu też na tą zwinność i równo, równowagę. I jest też Sergio Busquets, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć podań. Powiem wam, taki typowo, typowo defensywny, rozgrywający pomocnik. Świetnie wygląda. No ten playstyle podcinka, wiadomo, useless totalny, ale ma fineskę, ma rakietę. Myślę, że z ławki. Dobra, paczka z Totsem u Kacperowskiego. Zrobiłeś. O, trafił Bruno Fernandesza, ej! I uwaga, czy będzie Tots? Pierwszy Tots tej paczki? Nie. Nie tym razem jeszcze, nie tym razem. Hiszpania. Także jest duża szansa, że nie będzie walkoutu nawet. <laughs> Grimaldo. Zobaczmy skład. Alisson, Bisek, Konate. No dobry zespół, szczególnie ten Bisek i Konate, nie? Ale może okaże się, że tego meczu nawet nie zagram. Dobra, super. Dobra, zobaczmy. Skład rywala w walce o czternaście winów. Okej, jest też Bisek, także nie będzie łatwe. To community jest takie przykre, chyba nie ma gorszego community od graczy E A. Ja uważam, że to jest bardzo ciężkie community. Ale to też może dlatego, że ja do innych nie należę i nie wiem, nie mam porównania. Ale my jesteśmy community, który, któremu nic nie dogodzi. No sorry. Wychodzi content źle. Nie wychodzi content źle. <laughs> Kur-, to już jest taki prosty przykład, nie? A dużo mówi o nas. I Vini, gościu się odsunął, super, jeden do zera, szybko poszło. Czy nie marudzimy? Marudzimy, ale ciągle marudzimy. Jak ciągle się marudzi, to już to marudzenie nie jest takie skuteczne. A tutaj mamy dwa do zera, szczerze, to miało być rozegranie na krótką, na krótko, a wyszło na długo, nie wiem czemu. Pele, ładnie Foden i piękny gol, dwa do jednego, gościu może wstanie, ale oby nie. Te, o, wiecie co, tego Vidicia trzeba usunąć z tego, bo... O, i wywali go, wywali go. A nie, on to był drybling jego, myślałem, że on się zaciął. Mbappe. O, karny! Ej, dobra, szczerze? Szczerze? Moim zdaniem to nie był faul. Jeżeli obroni, to będzie sprawiedliwie, jak, jak strzelę, to spoko. trzy do jednego. Dobra, zobaczmy, czy gościu trafił w piłkę tak, jak mi się wydawało. Uwaga, Rolfo podbiega do Mbappe. I czy ten wślizg był czysty? Bo wydawało mi się, że był. No chyba tutaj już zaliczyło jako kontakt. Tak mi się wydaje. No i jeszcze zanim uderzyła w piłkę, to Mbappe się wywalał. Ale ty, to w ogóle dotknęła tej piłki? Nie no, nie wiem, nie wiem, chyba, chyba, chyba moim zdaniem, nie wiem, chyba nie było. De- decyzja V A R, V A R się ch**na. <laughs> Dobrze. Do... <laughs> Uwaga, uwaga. I Vini. I Kai Havertz.
Ja pierdzielę, co jest grane? Dobra, ja w tym, ja w tym tygodniu też miałem taki meczyk, którego no nie mogłem za żadne skarby wygrać, bo działy się takie cuda. I chyba, chyba oddało mi ten meczyk, chyba to jest ten meczyk z kategorii, no chłopie, nie przegrasz. Jeszcze brakuje czerwonej kartki dla Vidicia z dupy i będzie, i już możemy zakończyć FIFA bingo, nie? Ja już wiem, że ja mogę z dupy wchodzić ślizgami i tak nic nie będzie. <laughs> Taki to jest mecz. Patrzcie na to, widzicie? Widzicie, ja, ja, ja mogę robić tutaj tylko wślizgi, ja i tak nie stracę gola, nie? Drugiego. Widzicie, kolejny wślizg zrobiony, znowu bez faulu. <laughs> Nie no, sorry, ale już nie mogę z tego, nie? Bo ja tak trochę to dla beki powiedziałem, że ja mogę robić każdy wślizg i nie będzie faulu. Ale tak jest rzeczywiście, nie? I jeszcze tapinem to kończymy, super, pięć do jednego. Chyba mamy, chyba ma, będziemy mieli mecz o piętnaście winów. I mamy Rage Quita, spodziewałem się tego tak szczerze. Dobra, zobaczmy, dziesięć razy osiem, trzy plus, co tu będzie? Nic, <laughs> nic nie będzie. Ej, ale w sumie trzy walkouty. Uwaga, Czech, Ruben Dias, Konate, dobra, dobra, oj dobrze, oj dobrze to wygląda. Jeszcze jest Gorecka, Nkunku, Haaland, fajnie to wygląda. O Jezus, gościu się kręci, nie? Jak moja pralka na tysiącu obrotach, no nie no. Dobra, chyba nagrody za czternaście winów nadchodzą. O ja pier... kogo ja trafiłem? Dobra, zaskoczę go strzałem z dystansu. Kurczę! Dobra, może gościu chciał się tak tylko popisać i tak naprawdę nic nie umie. Zaraz zobaczymy. Oj, ładnie to zrobił. Nie no, wariacik jest dobry. Myślę, że lekko osiemnaście winów może wbijać. No ale cóż, czasami na, tak, na takich też się trafia, nie? I Auba, kurde, przesunął się. I Vini! Dobra, być może jest szansa, że będę miał pecha za poprzedni mecz. Jest duża szansa, nie? Jest duża szansa. Próbuję przekabacić tymi. Oj, gol. No i wiadomo, pierwsza akcja gol, nie? Standardzik. Pamiętajcie, ja jestem zawodnikiem, który gra do końca, bo ja wierzę, ja wierzę w swój, swoje szczęście, umiejętności trochę mniej, ale ja wierzę, że nawet taki gościu, który właśnie udaje pralkę na tysiącu obroto, na tysiącu obrotach, no on prędzej czy później się spali, no. A ja wtedy będę brylował, ja, ja będę wyczekiwał swoich okazji. Będę jak komar, którego nie da się po pozbyć. <laughs> Pięknie, Petr Czech. Dobra, mija ham. No się... Nie no, nie jest zły ten rywal, nie jest zły. <laughs> Coś bramkę przesunął. Ja, ja czuję, że gościu jest słaby mentalnie. Mamy to, mamy to, mówię wam. To dwa do zera, już, już dzisiaj wróciłem z takiego wyniku. Ej, ale mimo, że powiem wam tak, że mimo, że gościu robi tyle skomplikowanych rzeczy, to jest na, na wachlarz umiejętności, jaki pokazuje, to to nie jest topka, nie? To nie jest topka graczy. A naprawdę momentami kiwa się, jakby był prosem. Znaczy, czy ja jestem jeden, który tak czuje, że gościu ma niesamowity wachlarz umiejętności, ale do prosa mu strasznie daleko. Jakoś takich, nie wiem, nie wiem o co chodzi. Na przykład grałem przeciwko Zalewskiemu, to on też robił takie skomplikowane rzeczy, ale jakby, nie wiem, tam miały one jakiś wiel- większy sens. A tu on robi tylko po to, żeby robić. Co ja myślę o wygranej jakiejś. Oj, ale to była piękna piłka, Eder Militao poszedł sobie na, na zakupy do warzywniaka.
I gol! Proste. A potem się okaże, że to jakiś nerwen jest, a ja go tak jechałem, nie? <laughs> Dobra, chyba, chyba po meczu. Może jednak się myliłem. Może jednak popełniłem błąd w moim osądzie. Bo teraz strzelam gola. Trzecia poprzeczka, pozdro. Ale tak, no dało mi za ten, za ten wygrany poprzedni meczyk. No też nie mogę być zły, bo ja mega farta miałem w meczu czternaście winów. Dobrało mi jakiegoś... W ogóle, nie no, ja jestem pewny, że dobrało mi typa, co walczy co tydzień o osiemnaście, nie? Z wody z anulowaniem, no wachlarz umiejętności ogromny. Nie. Dobra. Karny? W którym momencie tam był karny? Ej, bez kitu, co tam, co tam się stało? No wiadomo, że podcineczką, nie? Spocuch to ty w tym meczu. Nie, bo że co, że próbuję być lepszym graczem? Jak mam się stać lepszym graczem, jak gram tylko ze słabszymi? Muszę zagrać czasami z kimś takim mecz. A gościu dużo pułapki offside'owej robi. O, dobra. Wini, Wini, Wini! Zaczynamy comeback, panie i panowie, zaczynamy comeback. Aj, myślałem, że będzie pięć dwa już. Davidem Gogginsem E A F C. Ej, no dobra, nie, to jest jakiś pros, on zna schematy wszystkie, on wie, jak ich bronić. To jest gościu, który po godzinach gra Squad Battles, żeby ćwiczyć swoje schematy. Ile on? Cztery ręce, że on tyle robi rzeczy naraz? Przecież człowiek nie umie tyle rzeczy naraz zrobić. On biegnie Haalandem, kiwa się i jeszcze robi w międzyczasie anulowanego player locka. Zresztą on gra w dwójkę na jednym padzie. A może on jest bra- on ma brata syjamskiego. Jeden się kiwa, drugi, drugi robi player locki. Dobra, Cody Mainu. No nie, Vini. Vini. No niestety, Vini nie wykorzystał swojej <laughs> szansy. Napisz, napiszę go z chęcią do niego po meczu, bo jestem ciekawy, bo jeżeli on mi napisze, że on robi co, co tydzień szesnaście winów, to znaczy, że ja co tydzień szesnaście robię na jakimś totalnym farcie, nie? Zastanawiam się, jak przeskoczyć z szesnastu na osiemnaście winów, jak, jak... Nie wiem, ja też jestem... Nie wiem, ja jestem graczem czternaście szesnaście bardziej niż wyżej. Nie wiem, jak przeskoczyć. Trzeba, trzeba trenować Squad Battles, nie? Nie wiem. No tak jest, C L A Bison. Ja do niego napiszę z chęcią. Dobra, zobaczymy, czy to Polak. Napisałem po polsku. <laughs> Zobaczymy, czy to Polak. Dobra, i oddajemy oczywiście ostatniego wina. Śmiało oddajemy. I cyk. Mamy nagrodę za czternaście winów. Patrząc na to, jak mi idzie w tym FUT, FUT Champions, w Totsy Live miałem szesnaście. Na Premier League miałem czternaście. Na Bundesligę miałem szesnaście. Teraz na Ligę Francuską mam czternaście, czyli na La Ligę będzie szesnaście winów znowu. No to let's go, nagrodę za czternaście winów. Za szesnaście nie oddają, za czternaście też nie. Także szczerze, bez oczekiwań, biorąc pod uwagę, co było, co się działo w piątek, to bez oczekiwań podchodzę do tych yy, pików. Jeżeli będzie coś dobrego w pierwszym, to odsłaniam też drugiego. Jeżeli w pierwszym nic nie będzie dobrego, to drugi lecimy yy, no na żywca, nie? Może będzie jakieś wzmocnienie w postaci Kyliana Mbappé? Uwaga, pierwszy na pewno będzie Loko, na sto procent. Po lewej jest Loko, chociaż yy, wiecie, w tych pikach zepsutych po lewej zawsze był Mbappé, ale to jest Loko.
O Jezu, nie, nie, nie znałem jego statystyk jak coś, żeby nie było. pięćdziesiąt obrony. Dante. Dobra, Donnarumma. Nie, nie ma Donnarummy. Lemelu, dobra, i Donnarumma. A nie, nie ma Donnarummy. osiem pięć fizyczności. Ja pie... Dobra, nie ma co, nie ma co nad tego osłaniać. Dobra, Lemelu pod overall. No dobra, to drugi pik na żywca, tak jak powiedziałem. Zobaczmy, może coś odda, może nie. Donnarumma. <laughs> Kurna, czajcie co gościu mi... siedemdziesiąt osiem zero, siedemdziesiąt osiem zero gościu robi, nie? Dobra, weźmy tego Todibo. No szkoda, no szkoda, że mi takiego wylosowało, no bo... No sorry, ale takie... No, no nie miałem szans na starcie już, nie? Nie miałem szans na starcie. Także dobra, jednak dobry był. <laughs> Jednak był dobry. <laughs> Skoro ma siedemdziesiąt osiem zero, czyli jego triki nie były często bez sensu w takim razie. Zmieniam totalnie zdanie. Zobaczmy w takim razie. dwa razy osiem cztery plus za sezon. Nie ma niebieskiej karty. Chłop ostatnio FUT Champions przegrał w marcu, not bad. No i nie chcę mówić, z kim była ta przegrana. Dobra, zobaczmy, paka za sto tysięcy. Nie ma, nie ma nic niebieskiego, szkoda. Jest Mahrez, tak? Nie, będę... <laughs> osiem cztery. Dobra, paka Ultimate. Nie jest, nie jest, nie jest, nie jest nic niebieskiego, Francja. Ale Mor, ej, dobra, w sumie całkiem niezła paczka. De Ligt, Morgan, nieźle. I Mike Meno, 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 nieźle, nieźle. Dobra, trzy razy osiem pięć plus, zobaczmy, będzie niebiesko. Niech mi nie oddaje, niech mi nie oddaje na Tocy Live, na Premier League, Bundesligę, Ligę Francuską, ale niech za tydzień odda. Zobaczmy, paczka z trzema tocami Ligi Francuskiej. Let's go, na sam koniec, dobijmy się. Portugalia, prawy obrońca. Ej, ale on ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, to nie tak źle chyba. No i oczywiście oprócz Thiago Santosa wychodzi Donnarumma. Tak jest, tak jest, tak jest. Ej, ale w sumie on chyba nie jest zły, co? dziewięćdziesiąt dziewięć tempa ma. To nie może być zły. Ej, czyli co? Kolej... Piąt... Czekajcie, który to czwarty tydzień toców z rzędu? Jeszcze nic nie trafiłem, nawet na ławce w tym zespole. Załapał się Pepe, a żaden mój czerwony pik się na ławkę nie załapał. Gdzie ja Todibo będę grał, jak ludzie będą popylać Mbappe, kurna i Dembele w następnej lidze weekendowej? Przecież to siara grać czerwonym Todibo w tym momencie. dziesięć razy osiem, trzy plus na koniec. Tu też niestety <laughs> nie jest niebiesko. Nie wiem, może ja mam jakieś konto już złe. Nie wiem, jak, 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 jak to wytłumaczyć, nie?